Ja pierdolę, jacy ludzie są chorzy na łeb. Patrzcie, kurwa, każdy się przypierdala na tym Facebooku. Patrzcie. Taki obrazek był, nie? Patrzcie, już wam czytam. Każdy się przypierdala, ci Polacy są kurwa tacy głupi, że to chuj. Patrzcie. Masz bogaty zasób słów? Wymień owoc lub warzywo, które w nazwie nie ma litery A. I ja napisałem ogórek, winogrono, seler, pomelo, kiwi, pomidor, czosnek, grapefruit. Jakiś kurwa dziadek. Taki kurwa dziadek, ty. Napisał mi grapefruit. I on napisał grapefruit po angielsku. A ja takie, kurwa, jakby, czy on mnie poprawia, że się pisze grapefruit, a nie grapefruit? I ja mu napisałem po angielsku tak, ale zostało spolszczone na grapefruit. No bo mówię, kurwa, co za kurwa dziadek przyjebany. I teraz mi godzinę temu Jurand kurwa jakiś, pa, jakaś papuga jebana, pisze do mnie seler oraz czosnek, reszta to owoce. A ja mówię, kurwa, nie wierzę. Spoko, przeczytaj obrazek jeszcze raz tu i tu wróć. Wymień owoc lub warzywo. Owoc lub warzywo. A on pisze seler oraz czosnek, reszta to owoce. Ja pierdolę. Weźcie się pierdolnijcie wszyscy kurwa w łeb. Jak mnie ci ludzie wkurwiają. Oni w ogóle nie mają mózgu. Serio. Kurwa, to społeczeństwo rośnie takie głupie. Ja pierdolę.